Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dziwnie brzmi prośba trędowatego: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Prosił, ale prosić nie śmiał. Gorąco pragnął oczyszczenia, ale zdawał sobie sprawę, że takie rzeczy raczej się nie zdarzają. I wierzył, że Jezus może taki cud uczynić, ale najwyraźniej nie znajdował powodu, dla którego Bóg miałby tego chcieć. No bo skoro dopuścił na niego chorobę, czemu teraz, w tej chwili, miałby zmieniać swoją decyzję? Bywamy w podobnych sytuacjach. Prosimy, pragniemy, wierzymy, że Bóg może, ale zastanawiamy się, czy to ma sens. Czy Bóg wysłucha po naszej myśli? No bo skoro zło dopuścił, czemu teraz miałby zmieniać zdanie? Ale słuchając, co mówi Jezus do trędowatego, chcę, bądź oczyszczony, możemy mieć nadzieję, że Bóg nie chce naszego cierpienia. Jeśli mimo to je dopuszcza, to nie dlatego, że nas lekceważy, ale dlatego, że ma to cierpienie jakiś sens.